Właśnie idziemy na koncert. Dzieci już zostały odstawione do kościółka, a teraz tylko my lecimy. Zobaczcie, wyszliśmy teraz z parkingu. Znajdujemy się w Metzingen, bo kościół i koncert właśnie tutaj się odbywa. O, ojej! O, tego sklepu nie widziałam. To jest jakiś nowy sklep tutaj powstał. Zobaczcie, ile sklepów jeszcze otwartych. Tutaj jest McDonald's, a my idziemy tam dalej. Właśnie przed siebie na koncert. Pedro, lubisz ten koncert, nie?
Lubię koncert. Na pewno zawsze jest fajny.
No.
Mam nadzieję, dzisiaj też będę super.
Ja też mam taką nadzieję. Spieszymy się, bo już jesteśmy spóźnieni, bo nie było nigdzie miejsca i nie mieliśmy gdzie zaparkować auta, wiecie. To jest McDonald's. A my w sobotę będziemy pewnie albo w McDonaldzie i w KFC pewnie też będziemy jeść. <laughs> No, to zawsze na nasze podróże to zawsze są takie fast foody. I teraz wam pokażę. O, widzicie? Tutaj jest taki właśnie kościół. O, tutaj jest nawet jakaś restauracja. Ale jeszcze tutaj nie byliśmy nigdy w tej restauracji. Więc, a to jest hotel. Hotel i restauracja razem. Dwa w jednym. Przed kościołem ewangelickim znajduje się taka choinka i oczywiście my spóźnieni. Ale wiecie, dlatego, że nie było gdzie zaparkować. Dobra, i wchodzimy do kościoła. Idziemy. Kirche geöffnet. Otwórz.
Jak było?
Fajne było.
Ładnie, nie? Ops, wychodzimy.
Süßigkeiten.
Już jest po koncercie. Czekamy teraz na Kasię, bo Kasia poszła sobie po cukierka. Nie, Pedro?
No jest bardzo zimno,
Brr, ale nie, mi jest dobrze, bo ja mam dobrą kurtkę, a Pedro jak się ubrał, tak.
ale kościół był cieplutki
W kościele było ciepło. Było bardzo fajnie. Teraz ludzie tutaj stoją przed tym kościołem.
i był pełno kościoła, no?
Pełen, no nie było gdzie siedzieć praktycznie, było pełno ludzi.
Jest fajny ten koncert, bo zawsze startuje taki z małego dziecku, potem średnio, no, potem na końcu są cała orkiestra i chór też.
Orkiestra cała. Dokładnie. Życie na kredycie nie pozwala iść do restauracji, moi drodzy. Więc tylko patrzymy, jak ładnie jedzą. A i biegniemy do domu i będziemy robić nasze zapiekanki.
Restauracja w domu z ładnym widokiem. <laughs>
Z ładnym widokiem na co? Na nic. Ciemno jest, już i tak nie ma widoku.
No,
Ale wiecie, jaki jest plus jedzenia w domu? Pedro, wiesz, co przygotujesz, czyje ręce przygotowują.
No. To jest prawda.
I druga sprawa, możesz sobie coś oglądnąć do jedzenia.
No.
A w restauracji musisz patrzeć na żonę. <laughs> Musisz słuchać ględzenia żony, nie?
No i nic nie można oglądać.
I nie można nic oglądać, tak. A tak, słuchajcie, to możemy sobie coś włączyć. O, ja mam w ogóle takie pytanie do Was. Możecie nam polecić coś fajnego, jakiś fajny film, program albo coś na YouTubie, jak coś oglądacie, super. To też możecie polecić nam, a my z miłą chęcią się zagłębimy w coś nowego, nie, Pedro?
No tak.
Bo mamy swoje serie, ale wiecie, jak to jest, serie się kończą i potem brak nowych, a tak można było coś nowego pooglądać, nie?
No.
Zobaczcie, jaka słodka, jaka ona jest słodziutka. Nie uciekaj, żabeczko. Ona jest taka słodka. A, pokazuje mi na miskę. Na miskę ta żabka mi pokazuje, tak? Susiu? <laughs> Widzę cię. Co tam robisz? Muszę wam powiedzieć, że wczoraj przyszła do Kasi koleżanka i Suśka się tak zestresowała, że uciekła na sam dół naszego domu i przez cały czas się tam nie pokazywała. Później okazało się, że Kasia jeszcze ją zamknęła w tym pokoju i <laughs> biedaczka dopiero wyszła po 22. Że była cały czas tam w tym pokoiku siedziała. Nie, biedusiu moja kochana. No. A dzisiaj możecie zobaczyć, jaka jest pogoda. Ciężka, jak zawsze, ale nie mamy czego wymagać, bo nadchodzi zima. Kto z Was lubi zimę? Bo ja powiem Wam szczerze, że jak widzę na przykład tak jak teraz tam widzicie, troszkę jest tak białego, chociaż to chyba są takie zamrożone skały, bo tam ta góra, ona nie jest jakby piaskowa, tylko to jest skaliste. No więc jak widzę takie zamrożone te skały, to jakoś tak powodują we mnie radość, szczęście. I mimo to, że to słońce, zobaczcie, ono się tam przebija, ale próbuje, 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 być może mu się uda, póki co jeszcze nie. A właśnie taki widok powoduje, że człowiek ma więcej takiej radości i takiego napędu do działania na dzisiejszy dzień. A ja, moi drodzy, mam dzisiaj bardzo dużo pracy i nie dość, że jeszcze muszę pewne sprawy pozałatwiać, zaraz w ogóle wyjeżdżam, żeby właśnie ogarnąć tematy, których do tej pory nie zrobiłam. To jeszcze pakowanie, bo ja jeszcze nie jestem spakowana. Nawet napisała mi jedna znajoma, co, to ty jeszcze nie jesteś spakowana? Przecież ty wyjeżdżasz już do Polski, to powinnaś być spakowana. I zobaczcie, ja wszystko robię na ostatni dzwonek. Pakuję się też.
Także dzisiaj dopiero będę pakować na świeżo. Wiecie, ja też nie zabieram nie wiadomo czego. Także parę tam podstawowych rzeczy, konkretnie pod nas, pod naszą rodzinkę. Też tam jakieś rzeczy też mamy schowane, także nie jest tak, że tam zupełnie nic nie mamy. No i co? No i dlatego pewnie pakuję tak na ostatni dzwonek, bo wiecie, gdybym miała na przykład lecieć samolotem gdzieś tam daleką podróż i w ogóle, no to tak, to ja już bym była pewnie dawno spakowana i ta walizka by czekała. Natomiast w tej sytuacji, kiedy my jedziemy po prostu samochodem, to ja zwyczajnie w świecie, wiecie, nie muszę jakby tam się spieszyć, bo nawet jeżeli byśmy mieli jechać powiedzmy o godzinie 9, a wyjedziemy 10, to też nic się nie stanie, tym bardziej, że my jesteśmy tacy, że my na to kompletnie nie zwracamy uwagi. Właśnie przyszły dzieci ze szkoły i oczywiście w Niemczech jest tak, że na koniec właśnie szkoły, przed feriami tymi świątecznymi, dzieci robią sobie paczki. I jak to było tutaj, Kasia?
No, się kartkę losuje i wtedy z tej na kartce pisze imię, a u nas jeszcze było, że na kartkę napisaliśmy, co lubimy i co nie chcemy dostać.
No właśnie, i widzicie, i każde dziecko wylosowało jakieś tam inne dziecko i dlatego kogoś musiało przygotować prezent i moje przygotowywały dla jakichś tam dzieci. Oczywiście nie powiemy jakich. <laughs> A te inne dzieci przygotowały dla moich. No i teraz wam pokażemy, co dostał Paulo, co dostała Kasia.
Paulo dostał od pani taką piłkę,
Będzie Kasia mówiła za Paula, chociaż Paulo tutaj siedzi.
bo Paulo nie lubi.
<laughs> Paulo nie chce powiedzieć. A, think positive. Ale akurat ty?
Z francuskiego.
No tak, ale akurat ty, Paulo, przecież ty zawsze myślisz pozytywnie, nie?
No, ale to jest randomowe, mama.
Ale każdy dostał.
Każdy dostaje inną piłkę.
No ja wiem, a inne były jakie napisy jeszcze?
Nie wiem, stay calm.
A.
Dobra, takie na nas...
Bo to jest, poczekaj, to jest taka piłka relaksacyjna, nie?
Nie, u nas do rzucania myślałam. Piłka jak piłka myślałam.
Nie, ona... Nie, think positive i mi się wydaje, że tutaj chodzi o to, żeby jak się stresujesz, to żeby ją naciskać.
No, dwa różne napisy ma ta piłka.
Za twarda z naciskami.
Tak, dwa różne? Czekaj. A, stay positive, okej.
<laughs> Ale i tak prawie to samo.
No to samo prawie. Dobra, to i co jeszcze?
Taką kartę na Steam.
Dostał taką kartę. Ja nie wiedziałam, wiecie, co to jest, ale tu Kasia i Paulo mnie wyprowadzili <laughs> z błędu i powiedzieli, że tutaj jest, to jest 10 euro na jakąś grę, nie?
No też myślałam, ale my coś takiego podobnego razem kupowaliśmy. Paweł mi powiedział, że to jest na grę. Też myślałam tak jak ty, że to jest do gadania.
Mhm. Do gadania, no ja też właśnie.
Dlaczego do gadania?
Bo Steam mi się kojarzy
No bo Steam mi się kojarzy właśnie z gadaniem. Dobra, a tutaj, że
ze streamem.
Dlaczego na gadanie mam Wydawać pieniądze.
streamem. I Paulo dostał jeszcze z Erdbeere jogurt, czekoladę, ale...
Nie czekoladę, czekoladkę.
Czekoladki, ale ty nie lubisz chyba. Czy lubisz Erdbeere?
Nie lubię, Kasia może zjeść.
No, Kasia może zjeść, widzicie?
<laughs> Ale dostał 10 euro, a ja dostałam takie pudełeczko.
Także. Ale dostał. A Kasia co tutaj? A w ogóle pokażę wam tutaj. Mogę pokazać, Kasia, bluzę?
Ale bieda.
O, Kasia sobie wczoraj kupiła.
No dobra.
Za ile, Kasia, kupiłaś tą bluzę?
10 euro.
Za 10 euro. Razem z koleżanką kupiły sobie takie same bluzy.
No i wtedy dostałam.
W takim pudełku miałaś?
No.
A Paulo, ty miałeś...
To pudełko było jeszcze
Papierze.
A, w papierze.
zapakowane w papier.
A, pudełko było jeszcze zapakowane w papier, dobra.
No pokazuj.
A.
Mama.
No dobra, Kasia tutaj pomału.
Takiego squishy dostałam.
Ale jaki ładny.
No i go tak można wyciągać.
Ale fajny. Podoba ci się na pewno.
No i tak ściskać, taki mega fajny.
Ojej, jak taka żelka.
No i wtedy wraca znów do formy.
Mhm, ekstra. Naprawdę mi się podoba. Ojeju. Taki, słuchajcie, on jest taki, jakby był plasteliną taką.
No.
Ale ekstra. To jeszcze Paulo.
Co to?
Nie?
Jest mega fajny.
Taki jak po prostu jakbyś, tylko nie urwij jej, bo ty zaraz będziesz jej tutaj urywał.
Psu.
Trzymaj. No, psu.
Potem dostałam taki długopis. On pisze
Uuu, a to te lubisz, nie?
na miętowy.
Legami. Na miętowy kolor.
No.
Taki jak jest narysowany, czy nie? Czy jeszcze trochę bledszy? Bledszy.
Leczy. Bo go testowałam.
No dobra. Mhm.
I dostałam takie pudełeczko. Pudełeczko w pudełku.
No, to dużo dostałaś.
No. I w tym pudełeczku to jest OKB Slime. I chcę takich więcej na święta. I w tym było takie coś do włożenia. Taki cukiereczek.
A, takie cukiereczki. I jeszcze takie coś.
Wtedy taki mega fluffy slime.
A, taki, no fajny. Też się rozten. A ty lubisz takie, nie?
No. Mega fajny.
No. Ale co, i wtedy w tego slajma masz to włożyć?
No chyba tak.
To i te takie drobinki.
No i jest w ogóle lista.
Mhm.
Więcej takich jest.
A, no. A, czyli możesz zrobić na przykład, a, rozumiem, czyli to jest, żeby zrobić na przykład jakieś takie lody, nie?
Nie zrobić, kupić.
No, ale zrobisz, jak kupisz już takiego slajma, to wtedy z niego robisz, widzisz?
Nie, on jest w takim pudełku.
No ja rozumiem, ale tu pokazane jest, że masz posypać.
Ja tego dostałam.
No i tak możesz go zrobić, ozdobić go.
No.
Rozumiesz? Na takie jakby lody.
Ale oddaj, ale już się mi pomieszał kolor, bo się nim bawiłam.
Ale fajnie wygląda, super. To jesteście zadowoleni.
No, ja bardzo.
A ty, Paulo?
Ja też.
A moja biedna koleżanka dostała tylko taką małą plastelinę i długopis, którego już ma, ale za to ja jej kupiłam dzisiaj też jeden malutki prezent i się przez to cieszy.
No to super. Slajma. No to super. Świetnie.
Pokażę Wam jeszcze raz, bo teraz ten misiu wrócił do formy swojej. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Ale ekstra. Patrzcie, i tak można mu uszy schować i wszystko, ale po prostu on tak wygląda, jakby miał się już, jakby już miał nie wrócić do tej formy. A dziwne jest, że on wraca. No to jest po prostu... O, z powrotem wraca do formy. A tu Kasia już wysypała swoje posypki. Teraz Kasia Wam zademonstruje gwiazdkę, którą robiła w szkole. Ale to nie jest ta, nie?
Nie.
To jest ta, co w domu Kasia zrobiła. A pokaż ją ładnie. Ona, zobaczcie, jak ona wygląda. Magic, po prostu magic, jest piękna. A Kasia, powiesz nam, z czego to zrobiłaś, tą gwiazdkę?
Z papieru do śniadaniówki.
To są z torebek. To są torebki do śniadaniówek.
No.
Do śniadaniówek. To są torebki śniadaniowe. I Kasia je posklejałaś, tak? I powycinałaś.
No.
I zobaczcie, jak ekstra to wyszło. I takie coś ona właśnie robiła w szkole, Kasiula. Przyniosła jedną dla mnie, a ta jest dla babci.
Babci. Moja ulubiona pani pokazała w szkole, jak robić.
Pokaż. No i Kasi ulubiona pani pokazała w szkole, jak robić. No i super. Pozdrawiamy panią również. Pewnie nie ogląda, ale jakby czasem oglądała, jakby znała polski, <laughs> no to może. To może by wiedziała. A w sumie to nie musi znać polskiego, bo może sobie włączyć napisy. Właśnie, bo widziałam, że nas oglądają też w języku niemieckim i włączają jednak napisy. Także to mi się pokazuje w studio YouTube. Także ślicznie, Kasiula, zrobiłaś. Bardzo ładnie. Moi drodzy, to by było koniec tego vloga, ostatniego z Niemiec i Was zapraszam bardzo serdecznie na vlogi z Polski. I przychodźcie, oczywiście komentujcie, zostawcie ślad po sobie, napiszcie coś ciekawego i co? No i przede wszystkim lajkujcie i wiecie, co jeszcze możecie zrobić? Przesłać filmik dalej. Będą wtedy większe zasięgi, może przyjdą nowi widzowie, którzy będą chcieli zostać już na moim kanale. No, także zapraszam Was wszystkich serdecznie na Polskę. A teraz już pa pa!